Witam Was już w drugim materiale treningowym na moim kanale. W dzisiejszym materiale podsumujemy sobie mój drugi tydzień treningowy, który mogę nazwać po prostu jednym wielkim progresem, ponieważ praktycznie w każdym ćwiczeniu uzyskaliśmy progres, z czego jestem naprawdę mega zadowolony i naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak dobrze mi się trenowało. Mam nadzieję, że polecę sobie tym planem jeszcze dłużej, a teraz przejdziemy sobie do omówienia mojego treningu. Oczywiście trening pierwszy rozpoczynam przysiadem back squat, 3 serie po 6 powtórzeń 90 kg, czyli mamy tutaj progres z obciążeniem, ponieważ wcześniej było 85 kg, teraz 90. Zszedłem sobie troszeczkę z powtórzeń, jednak jeżeli zwiększam obciążenie, to notuję to jako progres, ponieważ jest to jakby troszeczkę bardziej intensywne i no po prostu wydaje mi się dość cięższe niż na przykład 85 na 8. Dalej, po przysiadzie przechodzimy sobie na podciąganie, 3 serie, 6 powtórzeń oraz 15 kg. Tutaj mamy podobny zabieg jak przy przysiadzie, czyli zmniejszamy sobie ilość powtórzeń, zwiększamy ciężar, a następnie będziemy sobie progresować ilością powtórzeń, ponieważ jeżeli chodzi o podciąganie, naprawdę fajnie mi się to robi. Wydaje mi się, że miałem tam jeszcze pewien zapas, ale wolałem jeszcze sobie przystopować, wolę dołożyć za tydzień niż dołożyć teraz i nie móc dołożyć w następnym tygodniu, więc wolę spokojnie, ponieważ jest to maraton, a nie sprint, więc dlatego chcę właśnie powoli sobie progresować. Tak samo przy pompkach na poręczach mamy 9 powtórzeń z 10 kg. Jeżeli chodzi o to ćwiczenie, to w następnym tygodniu dołożę sobie kilogramów, ponieważ nie chce mi się po prostu zmieniać ciężaru z podciągania na dipy i na odwrót, więc chcę cały czas robić te ćwiczenia z tym samym ciężarem i po prostu będę sobie progresował powtórzeniami. Dalej, uginanie nóg siedząc, mamy 3 serie, 10 powtórzeń na 55 kg, czyli mamy progres plus 5 kg. Zmniejszyłem ilość powtórzeń, zwiększyłem obciążenie, no i będziemy teraz zwiększać ilość powtórzeń. Dalej wznosy bokiem oraz kółeczko na brzuch. No i we wznosach bokiem akurat mamy tutaj 14 powtórzeń z 8 kg, ponieważ dziewiątka na tej siłowni, na której akurat byłem, gdzieś zaginęła i byłem zmuszony do używania ósemki. Do dziesiątki jeszcze nie chciałem przechodzić, więc stwierdziłem, że zrobię sobie 14 powtórzeń ósemką. A Abi Wheel zrobiłem dokładnie tak samo jak tydzień temu, czyli 3 serie po 10 powtórzeń z własną masą ciała. Tutaj akurat nie mamy żadnego progresu. I w ten sposób skończyliśmy sobie mój pierwszy trening. Trwał on troszeczkę dłużej niż tydzień temu. Powiedzmy, że trwał jakoś godzinę 10 zamiast godzinę 5, więc 5 minut w tą, 5 minut w tę, no to naprawdę nie jest to jakaś wielka różnica. Dlatego możemy sobie przejść do następnego treningu, czyli treningu drugiego, który rozpoczynam wyciskaniem leżąc. I jak możecie zauważyć po miniaturce, właśnie w tym treningu mam jakby największy progres, ponieważ W pierwszym tygodniu zrobiliśmy sobie 6 powtórzeń z 80, a na tym treningu już zrobiłem 5 powtórzeń z 90. Tylko w ostatniej serii udało się jeszcze zrobić 6 powtórzeń z 90, ale jest to głównie spowodowane tym, że akurat zadbałem o to, żeby mieć spotera, który po prostu przypilnował mnie, żebym po prostu nie zrobił sobie krzywdy i dlatego moja głowa stwierdziła, że o, dobra, ktoś cię zasekuruje, możesz wyciskać więcej. Więc znowu powtarzam to, że kwestia posiadania spotera jest bardzo ważna przy wyciskaniu. Dalej. Rumuński martwy ciąg. Tutaj mamy progres dwóch powtórzeń. Mamy 3 serie, 10 powtórzeń z 60, 70 kg, więc zwiększenie objętości. Dalej, wiosłowanie hantlami i akurat w tym przypadku dodałem sobie po prostu jedno dodatkowe powtórzenie, czyli mamy 9 powtórzeń z 20 z każdej z rąk. No i prawdopodobnie w planie najczęściej właśnie będę robił wiosłowanie hantlami, ponieważ hantle są na każdej siłowni, a maszyna T-bar niekoniecznie, więc wolę chyba zostać przy tych hantlach, żeby powiedzmy móc notować progres niezależnie od siłowni, na której się znajduję. No i po wiosłowaniu mamy leg press, maszyna i tutaj mamy 3 serie na 10 powtórzeniach i akurat tutaj już mamy na maszynie ze stosem, jeju, nie mogę się wysłowić. No i mamy 10 powtórzeń ze 120 kg. Poszło to dość ciężko, nie ukrywam, wydawało mi się, że pójdzie lżej, jednak mimo wszystko jestem z siebie zadowolony, że dałem sobie jakby takie wyzwanie, powiedzmy, jeżeli chodzi o te 120 kg. Chociaż wiadomo, każdy wyciąg jest inny i na przykład na siłowni, na której wcześniej trenowałem najczęściej, musiałbym podnosić jakieś 200, 240, żeby po prostu to obciążenie było porównywalne. Dalej mamy super serię facepulla z przyciąganiem kolan do klatki, jednak niestety super, super seria z tego nie wyszła, ponieważ obok mojego wyciągu akurat do facepulli nie było żadnego drążka, na którym mógłbym zrobić unoszenie kolan do klatki, więc najpierw zrobiłem sobie facepull, 3 serie, 13 powtórzeń z obciążeniem 25 kg akurat na tym wyciągu, no i przyciąganie kolan do klatki, 3 serie, 11 powtórzeń z własną masą ciała. W obu ćwiczeniach mamy progres, jeżeli chodzi o powtórzenia. Powtórzenie jedno w każdym ćwiczeniu sobie po prostu sprogresowaliśmy. No i naprawdę jestem mega zadowolony. Jeżeli chodzi też o moją wagę, na tych dwóch treningach, które odbyłem, wynosiła ona kolejno na pierwszym treningu 83,2, a na drugim 83,3, więc praktycznie niemal identycznie. Dalej, 15 listopada mamy Trzeci trening w tygodniu, no i zaczynamy to przysiadem front squat. No i mamy 3 serie po 8 powtórzeń na 70 kg. I to jest dla mnie szok, ponieważ nie spojrzałem przed seriami w mój arkusz, nie spojrzałem sobie do planu i nie zauważyłem, że mam po prostu dodać sobie tutaj teraz powtórzeń. Więc zrobiłem tyle samo. Trochę nad tym ubolewałem później, zastanawiałem się, kurde, może zrobię jeszcze raz wszystkie te serie, ale stwierdziłem, że po pierwsze zajmie mi to za dużo czasu, a po drugie, no nie jestem pewien, czy po 3 seriach już na 8 powtórzeniach byłbym w stanie <laughs> zrobić po prostu kolejne 3 serie na 9 powtórzeń. No najprawdopodobniej nie, nie byłbym w stanie, więc stwierdziłem, że już to zostawię i polecę dalej, żeby zaoszczędzić troszeczkę czasu, co nie ukrywam jest dla mnie bardzo istotne, ponieważ półtorej godziny na trening dla mnie to już jest sporo i właśnie staram się, żeby ten trening nie przekraczał tej półtorej godziny. Dalej, wyciskanie leżąc, w tym wypadku akurat na liczbę powtórzeń. No i tutaj mamy 3 serie, 9 powtórzeń na 80 kg, czyli mamy jedno powtórzenie względem poprzedniego treningu. Więc też naprawdę w porządku. Na następnym treningu wydaje mi się, że również dołożymy sobie jedno powtórzenie, żeby dojść do tych 10, a potem znowu zwiększymy ciężar. Ewentualnie może spróbuję dojść do 11, 12, żeby jakby troszeczkę bardziej podziałać tą objętością, ale tego jeszcze nie wiem. Dalej, podciąganie podchwytem, 3 serie, 8 powtórzeń z 12,5 kg. Czyli mamy progres z obciążeniem, regres z powtórzeniami, czyli mamy troszeczkę wyższą intensywność kosztem objętości. No i jeżeli chodzi o 8 powtórzeń na 12,5 kg, to szczerze uważałem, że mam pewien zapas, więc być może w następnym tygodniu dodamy sobie jeszcze jedno powtórzenie, ponieważ akurat na tym treningu zrobiłem w pierwszej serii chyba 8 powtórzeń, albo 7, tak, zrobiłem 7 powtórzeń, później 8 powtórzeń, a w ostatniej serii chyba zrobiłem 9, żeby wyrównać do 8. Więc faktycznie seria, w której zrobiłem 9 powtórzeń, była ciężka i już czułem, że no więcej bym nie zrobił, więc tak, w następnym tygodniu na pewno dołożymy sobie jeszcze jedno powtórzenie. Dalej mamy żurawie, czyli właśnie Nordic Curl. Tutaj mamy po prostu progres jednego dodatkowego powtórzenia. I na tym treningu, jeżeli chodzi o ten Nordic Curl, to akurat bardzo fajnie mi to weszło na nogi, bardzo czułem to następnego dnia. Mam nadzieję, że za tydzień dodamy sobie kolejne powtórzenie, no i będziemy sobie na razie progresować w ten sposób. Później może dodamy sobie jakieś obciążenie, zobaczymy. Dalej mamy wznosy bokiem i allachy, którymi będziemy kończyć nasz trening. Mamy tutaj super serię, powiedzmy, wznosy bokiem, 3 serie na 6 powtórzeniach i 12,5 kg. O tym, to jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli właśnie wznosy bokiem wykonuję również w dwóch zakresach powtórzeń, w niskich i wyższych.
W tym przypadku akurat na tym treningu są to niższe powtórzenia, ponieważ mam tu tylko 6 powtórzeń na 12,5. I szczerze mówiąc, mój bark już tu trochę czuł. Czułem pewien dyskomfort podczas robienia tego ćwiczenia podczas pierwszej serii, ale w następnych już było w porządku. Dalej, Allachy, 3 serie, 13 powtórzeń z obciążeniem 50 kg. Tutaj dalej progresujemy sobie powtórzeniami. Po prostu wiem, że brzuch lubi więcej powtórzeń, dlatego daję sobie ich troszeczkę więcej, żeby jakby troszeczkę bardziej go przetyrać. I też nie ukrywam akurat, jeżeli chodzi o Allachy, po prostu lubię to ćwiczenie, więc mogę sobie tam dodawać powtórzeń i nie jest to dla mnie aż tak bardzo męczące. I na ostatnim treningu miałem 81 kg wagi, więc akurat po prostu no, mniej zjadłem i tyle. I tyle. Mamy 81 kg wagi na dzień 15 listopada. I to by było na tyle. Jeżeli chodzi o następny materiał, to wydaje mi się, że pokażę Wam również mój dzień jedzenia. Jak przykładowo to wygląda. Nie będzie to pewnie nic spektakularnego. Najprostsza dieta, jaką będę w stanie po prostu zrobić. Ale to zobaczycie już w następnym materiale. A teraz ja będę się z Wami żegnał, więc na razie, cześć i pa pa.